Słuchajcie, w tym odcinku postaram się wytłumaczyć, o co chodzi w procencie składowym, czyli w kapitalizacji odsetek. Na samym początku, słuchajcie, dla naszych potrzeb uprościmy sobie ten wzór, bo słuchajcie, malutkie k w tym wzorze tutaj oznacza, ile razy bank wypłaca nam odsetki w ciągu jednego roku. W naszym przypadku przyjmiemy, że to jest zawsze 1, słuchajcie, czyli k będzie zawsze 1, tak? Czyli tego k się pozbywamy. Tylko jeden raz bank w ciągu roku wypłaca nam odsetki. To jest taki najprostszy przypadek, czyli nasz wzór już, jak widzicie, jest dużo prostszy. I teraz, co oznaczają tutaj te symbole? Duże K to jest kapitał początkowy, czyli to, co chcemy zainwestować. P to jest procent, czyli jak bank proponuje nam 10% w skali roku, tak, to jest 10, jak 5% w skali roku zysku, to jest 5, a N to jest ile lat będziemy oszczędzać. Czyli słuchajcie, weźmiemy, że będziemy oszczędzać na początek 2 lata, później kapitał początkowy u nas to będzie 10 tysięcy złotych. 10 tysięcy złotych, może nie K, bo to 10 tysięcy złotych, a procent to będzie dla ułatwienia na początek, słuchajcie, 10%, czyli 10, tak? Tutaj tego nie podajemy tego procenta, czyli 10%. No i dobra, podstawiamy do naszego wzoru i zobaczymy, co nam tutaj wychodzi. Czyli na początku mamy 10 tysięcy złotych razy 1 plus 10% w skali roku nam bank płaci, podzielić przez 100 i oszczędzamy, słuchajcie, 2 lata. Tak? Oszczędzamy 2 lata, tutaj jest, słuchajcie, ten. Tak. I to się równa ile? To jest 10 tysięcy. 10 tysięcy razy. Tutaj nam się skraca, tak? Później 10 plus 1 to jest 11 przez 10 do potęgi drugiej i to się równa, słuchajcie, 10 tysięcy razy 121 przez 100 i to się równa, tutaj nam się też skróci, to się równa po prostu 121 I 2 zera razy 100. Czyli mamy 12 100 zł po 2 latach, jeżeli oprocentowanie będzie 10%, słuchajcie. Co nam daje ten procent składowy, tak? I słuchajcie, procent składowy daje nam 100 zł. Gdyby nie było procentu składowego, to mielibyśmy 10%, 10 tysięcy to 2 lata, tak? 10 tysięcy złotych razy 10% równa się 1000 złotych. I przez 2 lata to byśmy mieli i 2 razy 2, 2 razy 1000 złotych daje nam 2000 złotych przez 2 lata, gdybyśmy nie wliczyli procentu składowego. A ten procent składowy daje nam dodatkowe 100 zł. Zobaczcie. 100 zł mamy dodatkowe. I to jest właśnie ta różnica. Czyli 100 zł to jest dużo, tak? Bo te 100 zł się liczy, słuchajcie, przepraszam, od tego 1000 zł, który zarobiliśmy w pierwszym roku. I teraz posłuchajcie, zobaczymy, na dłuższym okresie ten wzór zastosujemy. Nie 2 lata, a weźmiemy 30 lat. Ile tutaj będzie? Ja już troszeczkę, zobaczcie. Zamiast 2 lat oszczędzania weźmiemy teraz 30 lat. I też weźmiemy na 10% na początek. Czyli podstawiamy tutaj do wzoru, to mamy tutaj 10 tysięcy złotych razy 1 plus 10% przez 100 na 30 lat. I to jest ile? To jest 10 tysięcy złotych razy 1 plus, tutaj już obliczyłem, słuchajcie, to będzie 100, to będzie 1,1, bo to jest 110 przez 100, czyli 1,1 przez 30 i to się równa, słuchajcie, tutaj już to obliczyłem, bo to jest 1,1 do potęgi 30, to jest 17,44494, czyli tu już możemy to wpisać, bo to już obliczyłem na kalkulatorze, czyli 7 razy 17,4494 i to się równa, słuchajcie, 17 tysięcy i 4 zera, czyli 4, 4, 9, 4, 0, 0 złotego około. Czyli słuchajcie, teraz jak 10 tysięcy złotych damy na 10% do banku na 30 lat, to po 30 latach mamy 174 494 złote. A teraz weźmiemy to, ale na 5%, słuchajcie.
Weźmiemy na 5%. Czyli zamiast, czyli 30, ale tu będzie 5%. Tutaj to zmażemy. Czyli teraz tutaj jest 10 tysięcy złotych razy 1 plus 5 przez 5 przez 1 dwudziestą to jest po prostu, słuchajcie, 100, 100 przez 100, 100 plus 5 to jest 105 przez 100 i to będzie po prostu 1,05, tak, dziesiętnie, 1,05 do 30 potęgi, to jest się równa, też to już obliczyłem wcześniej, 4,321 to jest, to możemy, słuchajcie, zmazać. 4,3219 i to się równa 4 zera po przecinku, tak? 4, 3, 2, 1, 9. I to jest nasz wynik, słuchajcie. To znaczy teraz, że jak na 30 lat z kapitałem początkowym 10 tysięcy złotych i oprocentowaniu 5%, jeżeli złożymy nasz kapitał początkowy w banku, to po 30 latach dostaniemy 43 219 zł, słuchajcie. No i tak się po prostu, słuchajcie, oblicza procent składowy. Tutaj sobie możecie podstawić do tego wzoru, tak, czyli jeszcze raz. Gdzie jest moja? Jeszcze raz po prostu. To jest wzór uproszczony, tak? Czyli tu, to gdzie jest n, to są po prostu, to są lata, na ile lat chcecie oszczędzać, ile lat chcecie oszczędzać. Później K to jest początkowy kapitał, czyli wasze oszczędności początkowe. A P to jest procent, ile wam daje bank w skali roku, czyli po 12 miesiącach jaki procent będzie, czyli oprocentowanie. Oprocentowanie w skali roku. No to wszystko. Tutaj podstawiacie do wzoru, obliczacie i wiecie, ile pieniędzy będziecie mieli po 40-50 latach na przykład. I to wszystko, słuchajcie.